Drodzy widzowie, w dzisiejszej krystalizacji omówimy zagadnienie, które już od wielu lat trawi amerykańską ulicę, trawi amerykańskie miasta, prowadzi do tego, że oglądamy z amerykańskich, a powoli także z europejskich miast, bo ten problem migruje i występuje również w Polsce, o czym się zaczyna dużo mówić, problem związany z narkotykami, czy też może powiedzielibyśmy z lekami, które w świecie zachodnim zaczynają z czasem, ze względu na swoje działanie, coraz częściej ewoluować w kierunku narkotyków, stawać się substytutami bardziej dostępnymi, bardziej legalnymi, substytutami heroiny czy innych tego typu silnych narkotyków. I właśnie dzisiaj omówimy temat fentanylu, skąd on się tak naprawdę bierze i czy ta narracja władz amerykańskich, ale także władz krajów europejskich, oskarżająca Meksyk, oskarżająca Chiny o to, że to one wywołują ten problem, że to one produkują i dostarczają do Stanów Zjednoczonych i do Europy fentanyl, czy ma to coś wspólnego z prawdą i czy jest w tym głębszy wątek także geopolityczny?
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
No właśnie, rozmawiamy o fentanylu, substancji, która jest dość modna, można by tak powiedzieć przewrotnie, jest dość mocno omawiana pod względem medycznym, pod względem społecznym, pod względem nawet takim socjologicznym, jak mocno wpływa na dane grupy, na dane warstwy, klasy społeczne w społeczeństwie amerykańskim, ale powoli także w społeczeństwie europejskim, w tym polskim. No ale do tego wszystkiego, do omawiania tej kwestii coraz częściej dorzuca się też taki komponent polityki międzynarodowej, ponieważ rywalizacja chińsko-amerykańska wchodzi na coraz wyższy szczebel eskalacji. Mamy do czynienia też z trudnymi relacjami Meksyku, który tradycyjnie ma problemy z różnymi gangami narkotykowymi, które bazują oczywiście na odbiorcach w Stanach Zjednoczonych i korzystają z niekontrolowania przez Meksyk części swojego obszaru na ich rzecz, na rzecz tych gangów narkotykowych. No i w ten sposób Amerykanie chcą zrzucić odpowiedzialność za problem fentanylu, za epidemię związaną z używaniem tego syntetycznego opioidu, który ocenia się, że jest nawet 100-200 razy silniejszy niż morfina. Opioidu, który na początku od lat 60., kiedy w 68 został dopuszczony do rynku leków amerykańskich, później w kolejnych państwach i jest stosowany w we wszystkich krajach zachodnioeuropejskich, czy w świecie transatlantyckim moglibyśmy powiedzieć. No, opioidu, który na początku miał za zadanie, tak jak wspomniałem, zastąpić morfinę, być dużo silniejszy, przede wszystkim cechował się tym, że mógł pomagać pacjentom w bólach związanych z chorobami onkologicznymi czy przy przewlekłymi bólami takimi fizycznymi, związanymi chociażby z zniszczeniem ciała, zniszczeniem zdrowia, no chociażby pracowników fizycznych, tak, bo można go było nakładać plastrami, można było go miejscowo stosować i w ten sposób fentanyl mógł dać ulgę w bólu. I w ten sposób od lat 60. fentanyl był coraz powszechniej i coraz bardziej masowo wykorzystywany w medycynie amerykańskiej, ale tak jak wspomniałem, w innych też państwach. No ale właśnie w Ameryce ten problem z czasem się rozwijał. W ogóle w Stanach Zjednoczonych bardzo mocno odznaczył się w tym kontekście opioidów czy tego typu bardzo silnych leków przeciwbólowych, ich dostępności, zastępowania narkotyków przez tego typu leki, no odznaczył się przemysł farmaceutyczny. Warto w tym kontekście tego zjawiska wymienić chociażby rodzinę Sacklerów, rodzinę, która w Stanach Zjednoczonych jest określana najbardziej złą rodziną, za którą ciągną się ogromna ilość spraw sądowych, pozwów w takim właśnie amerykańskim stylu związanych z przedawkowaniem, uzależnieniem od tych opioidów, od różnych pochodnych tego typu substancji. No rodziny, która można by powiedzieć popularyzowała tego typu leki, przeznaczała, ich firmy przeznaczały ogromne pieniądze na reklamę, na promocję tych leków w różny, mniej bądź bardziej legalny, jak się okazuje, sposób. No i tak na dobrą sprawę, nie wchodząc w wielkie szczegóły medyczne, no Amerykanie sami są odpowiedzialni, ich multimiliarderzy, ich korporacje są same odpowiedzialne za to, że rozprzestrzeniły w społeczeństwie amerykańskim z jednej strony przekonanie, że opioidy są ok, że można je stosować, że można stosować bardzo silne leki przeciwbólowe, chociażby jak sam fentanyl w różnych formach, no a z drugiej strony, że jest to coś legalnego, że jest to coś lepszego od narkotyków, w większym stopniu pod kontrolą, no i że to właśnie ceduje, kontroluje służba zdrowia, czy ochrona zdrowia w przypadku amerykańskim, gdzie lekarze mają to nadzorować i mają nad tym sprawować pieczę, no a korporacje pod względem finansowym będą to kontrolowały i na tym po prostu robiły ogromne fortuny, jak w przypadku rodziny Sacklerów. No ale właśnie, tutaj się pojawia zrzucanie winy na Chiny. No, moglibyśmy tu przytoczyć chociażby w ramach tej rywalizacji chińsko-amerykańskiej, chociażby no, wojny opiumowe, tak, gdzie Amerykanie czy Brytyjczycy, czy inne państwa kolonialne no, narzuciły Chińczykom handel opium, w ten sposób też niszcząc ich społeczeństwo, co Chińczycy pamiętają do dziś, jest to bardzo duża skaza na świadomości chińskiej. Ale właśnie, no tutaj jeśli chodzi o takie, powiedzmy, w mentalności amerykańskiej występuje zjawisko cały czas tego widma, tego czerwonego widma komunizmu. Oni już po pierwszej wojnie światowej i po drugiej wojnie światowej w szczególności, no odczuwali takie ciągłe zagrożenie komunizmem, socjalizmem, jakimiś ideami związkowymi i tak dalej. Starały się te środowiska, szczególnie prawicowe, bardzo mocno w Stanach Zjednoczonych zwalczać tego typu zjawiska. No ale dzisiaj, kiedy nie ma Związku Radzieckiego, no można odnieść wrażenie, że różne kręgi amerykańskie, szczególnie republikanie, no starają się Chiny, Chińską Republikę Ludową przedstawić jako takie właśnie nowe wcielenie Związku Radzieckiego, więc ten fentanyl idealnie tutaj pasuje. No ale właśnie, no tutaj mamy do czynienia ze zjawiskiem, powiedzmy z całym stylem życia, tak, gdzie widzimy takich wiszących jak żywe trupy ludzi pod wpływem fentanylu, różnych mieszanek, różnych dopalaczy, które są sprzedawane na amerykańskich ulicach. No to zjawisko niszczy, zabija w zasadzie setki tysięcy ludzi w Stanach Zjednoczonych, no ale trzeba sobie to powiedzieć jasno, na tym to zjawisko jest wywołane przez korporacje amerykańskie, a one na tym zarabiały, także pośrednio nadal na tym zarabiają i tutaj wykorzystywanie tego zjawiska, gdzie nawet w przypadku wiadomej choroby, jeszcze kilka lat temu związanej z restrykcjami, no także w Stanach się pojawiła taka, nawet w Polsce zauważyłem taką wielką myśl i teorię spiskową, że to Chińczycy wywołali tą chorobę i oni tutaj chcą zniszczyć świat zachodni w ten sposób. No więc właśnie, no, trzeba zrozumieć, że fentanyl nie jest tylko problemem medycznym, jest to także problem wytworzony, moim zdaniem sztucznie problem geopolityczny, gdzie z jednej strony ten biedny, zniszczony i trawiony przez właśnie amerykańskie problemy, które generują problemy dla Meksyku, tak? Ten Meksyk trawiony problemami amerykańskimi i wpływem Amerykanów jest z jednej strony oskarżony, ale z drugiej strony są Chińczycy jako właśnie taki nieczysty gracz, tak? Który niszczy narkotykami. Nawet ruch Black Lives Matter był oskarżany przez republikanów, że to Chińczycy wywołali, a nie ideologia woke i problemy napięcia rasowe w Stanach Zjednoczonych. Więc właśnie, no trzeba sobie zdawać sprawę, że fentanyl jest problemem medycznym, ale jest także problemem sztucznie rozdmuchanym problemem geopolitycznym i także w Polsce zaczyna być kreowana tego typu narracja. I kiedy słyszymy o fentanylu w kontekście międzynarodowym, musimy pamiętać kilka rzeczy, że w 60 roku został on stworzony w Belgii, nie w Chinach. Został on rozpromowany po 68 roku przez różne korporacje.
amerykańskie, medyczne, był masowo przepisywany, społeczeństwo amerykańskie było z nim oswajane i trzeba sobie zdawać sprawę, że to, że ten problem pojawia się w Polsce, nie ma i nie ma na to dowodów, że jest to problem związany z Chinami, a jest to problem związany z Amerykanami, z ich stylem życia, z władzą korporacji i z wpływami amerykańskimi w Polsce. I trzeba sobie z tego jasno zdawać sprawę i nie ulegać kolejnej psychozie, czerwonej psychozie czy chińskiej psychozie, którą różne środowiska polityczne w Polsce będą próbowały wykorzystywać właśnie na celu umocnienia wpływów atlantyckich, no ale też zohydzenia nam Chin. Ja tutaj nie chcę oczywiście pełnić rolę rzecznika Chin. Jeśli nasze interesy są zbieżne, ok, jeśli nie są zbieżne, to musimy wybierać innych partnerów, ale jeśli chodzi o kwestię fentanylu, jest to problem też geopolityczny, jest to problem przedstawiany nam w bardzo nieuczciwy sposób i warto sobie zdać sprawę z tego, że z fentanylem trzeba walczyć. Fentanyl nie jest niczym dobrym w kontekście narkotykowym, no bo lek to lek, ale właśnie, no, czy koncepcja przeistaczania się leków w narkotyki jest koncepcją zachodnią, czy pozazachodnią? No, nie trudno sobie odpowiedzieć na to pytanie z takim pytaniem dość prostym, nie jest to trudne zadanie domowe. Zostawiam naszych widzów, liczę na komentarze, liczę na dyskusję, czy może już zetknęliście się ze zjawiskiem fentanylu w Polsce, jak oceniacie tą kwestię, no i właśnie, czy uważacie, że jest to problem wywołany przez korporacje i ich żądzę zysku, czy może jest to problem związany z jakimiś kwestiami międzynarodowymi, czy może po prostu z upodobaniem człowieka kolektywnego Zachodu, człowieka zachodnioeuropejskiego do różnego typu używek. Pozdrawiam. Widzimy się w kolejnej krystalizacji już za tydzień. Polecam nasze materiały, czwartkowy raport z frontów, Geomata, raport z frontów ekstra i wszystkie inne materiały, które znajdziecie na Wbrew Cenzurze. Zapraszam także na Twittera, na tak zwany X, gdzie głównie możecie na bieżąco znaleźć moje wpisy. Pozdrawiam.